Bardzo niebezpieczny moment w życiu wiary jest wtedy, kiedy widzisz coś w Nowym Testamencie, a nie widzisz tego w swoim życiu wiary. Ponieważ wtedy możesz sobie pomyśleć, hmm, może Biblia nie jest prawdziwa, jakoś trzeba ją inaczej wytłumaczyć. Albo zaczynasz mówić, nie, to nie jest prawda. Świadomie użyłem to słowa Nowy Testament, nie, cała Biblia, ponieważ Stary Testament to jest inna kwestia. Niedługo będziemy przerabiać, jeżeli Bóg pozwoli, życie Mojżesza, to tam będziemy to, <laughs> będę to bardziej tłumaczył, ale też tutaj znajdziesz różnicę między Starym a Nowym Testamentem, takie nagranie, które też świetnie to tłumaczy. Natomiast co w momencie, kiedy słyszymy jakieś słowa Jezusa, kiedy widzimy jakąś rzeczywistość życia Jezusa, życia apostołów, a my jej nie doświadczamy? Co możemy wtedy zrobić? Jak to rozumieć? Mówię o tym dlatego, że czytamy cztery Ewangelie skompilowane do jednej opowieści i czytamy taką historię życia Jezusa. Następnego dnia rano, gdy wychodził z Betanii, poczuł głód, chodzi o Jezusa. Nieopodal ujrzał zazielenione drzewo figowe. Podszedł więc, by zobaczyć, czy nie znajdzie na nim fig. Lecz na drzewie były tylko liście, bo nie była to pora owocowania. Wtedy Jezus powiedział do drzewa: nigdy już więcej nie przyniesiesz owocu. A uczniowie zapamiętali te słowa. Potem są wydarzenia z tego dnia, tak? I czytamy, co się działo następnego dnia. Następnego dnia rano, gdy przechodzili obok drzewa figowego, które przeklął, spostrzegli, że uschło ono aż do korzeni. Wtedy Piotr, przypomniawszy sobie, co poprzedniego dnia Jezus powiedział do drzewa, wykrzyknął: Nauczycielu, patrz, drzewo, które przekląłeś, uschło. Objaśniając im to, Jezus rzekł: jeśli tylko będziecie mieć Boży rodzaj wiary lub Bożą wiarę, możecie rozkazywać tej oto górze oliwnej, aby przeniosła się w morze i tak się stanie. Wiara jednak wasza musi być prawdziwa, nie dopuszczająca zwątpień. Pamiętajcie, jeśli prosicie o coś w modlitwie, wierzcie, że to otrzymacie, a wasza prośba zostanie spełniona. Lecz zanim będziecie się modlić, przebaczcie najpierw tym, do których żywicie urazę, aby wasz Ojciec w niebie i wam odpuścił grzechy. I o co tutaj chodzi? Niektórzy mówią w ten sposób. No, gdybyśmy mieli taką wiarę, ale my ciągle wątpimy. Nie, nie o to chodzi w tym y, wersecie, żeby brać ten werset i się tak pałować nim i mówić, o, nie mamy takiej wiary. A niektórzy mówią, wiadomo, to nie chodzi o to, żebyśmy jakieś góry przestawiali, to zupełnie to jest tylko taki obraz. Nie, to nie jest obraz.
Ponieważ Jezus tutaj nie tylko to powiedział, ale On też zrobił. Drzewo figowe uschło. Jezus mówi tutaj wyraźnie o Bożym rodzaju wiary i to rozróżnienie tutaj jest ważne. Czym innym jest taka wiara, którą mamy na co dzień, czyli mam wiarę, że Bóg się o mnie zatroszczy. Wierzę w to, modlę się, kiedy mam problemy finansowe, nie mam problemu, żeby mówić: Boże, Ty wiesz, że my jako rodzina potrzebujemy finansów, jesteśmy w takiej sytuacji, oddaję to Tobie, działaj, wierzę, że się zatroszczysz, dziękuję Ci. To jest normalny rodzaj wiary. A czym innym jest, kiedy modlisz się i nagle czujesz, że Bóg mówi: nakaż finansom, żeby przyszły. I ty mówisz: w imieniu Jezusa niech przełom finansowy przyjdzie. Albo modlisz się i nagle czujesz w sobie takie wewnętrzne przekonanie, tak, dziś, jutro albo niedługo przyjdzie jakiś finansowy przełom. Pierwsza rzecz to jest normalna wiara, którą wyznajemy na podstawie tego, że znamy Boży charakter, że czytamy Biblię, że widzieliśmy Boga, który działa w naszym życiu. A drugi rodzaj to jest ten wewnętrzny impuls, który nazywa się charyzmatem wiary. Kiedy Bóg pobudza wewnątrz naszą wiarę, pokazując nam, co się stanie, albo na, pobudzając nas, abyśmy słowem rozkazu modlili się, a w zasadzie nakazali rzeczywistości, żeby się stała. Czyli możesz modlić się za kogoś, kto jest chory, jest to w porządku, a możesz odczuć w pewnym momencie impuls, żeby powiedzieć: chorobo, odejdź w imieniu Jezusa. Jeżeli ten impuls był od Boga, choroba odejdzie. To jest właśnie ta różnica. Różnica między wiarą, którą mamy tak na co dzień, a charyzmatem wiary. I o tym charyzmacie mówi Jezus. I kiedy Jezus mówi, gdybyście nie mieli wątpliwości, to uwierzcie, że już otrzymaliście, tak? To nie chodzi mu o to, że mamy przyjąć taką postawę, Boże, wierzę, że już otrzymałem, ja tego nie widzę, ale już otrzymałem. Tu chodzi o to, że w momencie, kiedy przychodzi ten charyzmat wiary, przychodzi to wewnętrzne przekonanie, tak, Bóg już mi to dał, to ja mogę modlić się i mówić, Boże, wierzę, że to już się stało. Wierzę, że nie widzę tego jeszcze, ale wewnątrz, w środku przekonałeś mnie, że tak się stało. To jest właśnie ta różnica. Różnica między charyzmatem, który może w tym momencie się stać, a może być tak, że musimy trochę na to czekać, ale mamy to wewnętrzne przekonanie, dlatego my już wierzymy, że to się stało. I druga rzecz, kiedy nie ma tego charyzmatu, kiedy po prostu wołamy, modlimy się, pościmy, prosimy innych o modlitwę, czekając na przełom. W jednym i w drugim przypadku poznamy, że Bóg odpowiedział po efektach, po owocach. I tu Jezus dodaje jeszcze jeden warunek – przebaczenie. Widziałem to nieraz, dużo nagrałem też w tym kanale o przebaczeniu, też dlatego, że Jezus dużo o tym mówi, że w Biblii mamy dużo na temat przebaczenia, ale przypomnę główne rzeczy. Pierwsza rzecz, przebaczenie to jest decyzja woli, że ktoś mnie skrzywdził, a ja mu to przebaczam w imieniu Jezusa.
Przebaczenie to nie są emocje. Ty możesz nie czuć, że przebaczyłeś, ale jeżeli podjąłeś decyzję woli, mówisz tak jak Jezus mi przebaczył wszystkie grzechy, ja przebaczam człowiekowi, który mnie skrzywdził, czy też przebaczam samemu sobie, to przebaczenie się dokonało. Jeżeli twoje emocje ciągle są chore, możesz poprosić Boga, żeby uzdrowił twoje emocje. Ale przebaczenie jest decyzją woli i przebaczamy zło nie dlatego, nie z żadnego innego powodu, tylko z jednego powodu. Dlatego, że Jezus nam wszystko przebaczył. Jeżeli ktoś cię skrzywdził, współczuję. Natomiast nigdy nikt nie skrzywdził cię tak, jak my skrzywdziliśmy Jezusa, ponieważ my skrzywdziliśmy Jezusa w ten sposób, że On z powodu naszych grzechów musiał umrzeć. Jakkolwiek ktoś ciebie skrzywdził i krzywda mogła być wielka, nie bagatelizuję jej, to jednak cię nie zabił. Więc pomódlmy się teraz. Ojcze, my przychodzimy do Ciebie i dziękujemy Ci za ofiarę Jezusa Chrystusa. I dzisiaj w swoim sercu przebaczamy tym wszystkim ludziom, którzy nas skrzywdzili. Przebaczamy też samemu sobie te wszystkie rzeczy, które zrobiliśmy niewłaściwie, które Ty nam przebaczyłeś, które przebaczyli nam ludzie, a o których mamy żal sami do siebie. Tak jak Jezus nam przebaczał, my przebaczamy tym ludziom i przebaczamy samemu sobie. I oddajemy Ci nasze emocje, te miejsca, które nas bolą, te wszystkie wspomnienia, które są takie bolesne, te emocje, które są nieuporządkowane. Panie, uzdrów te emocje. Niech Twoja miłość teraz zaleje nas, niech Twoja łaska nas ukoi. Niech przyjdzie wewnętrzne uzdrowienie, Panie, aby już nas to więcej nie bolało. I Panie, z wiarą oddajemy teraz Tobie wszystkie sytuacje. Te wszystkie sytuacje, które po ludzku są niemożliwe do rozwiązania. Ale my wierzymy w jedno, co niemożliwe dla ludzi, możliwe jest dla Boga. Dlatego oddajemy te wszystkie trudne sytuacje Tobie i dziękujemy Ci za wszystko, co Ty uczynisz w odpowiedzi na naszą modlitwę wiary. Amen.